Okej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na stronie, jaką jest GGDrop. Kochani, dzisiaj chcemy sobie poplusować, ostatnio dosyć przegraliśmy, także musimy się naprawdę odrobić. Co nam w tym pomoże, kochani? Kod <clears throat> 16 dam. Poczekajcie chwilkę. Kod 16 dam. Na pewno nam w tym pomoże. Porobimy, kochani, dzisiaj jakieś bitwy. Przy użyciu tego kodu macie 11% do depozytu oraz możliwość zakręcenia takim super kołem fortuny. Kochani, jak już mówiłem, porobimy dzisiaj jakieś bitwy. Otwieraliśmy trochę, kochani, ostatnio, także <clears throat> możemy sobie saldo podnieść już nawet tymi darmowymi skrzynkami. Kochani, zobaczcie, tutaj na początku jakieś, no razem z tych dwóch będzie dolarek, nie? Zawsze to dolarek do przodu. Ale zobaczycie, kochani, patrzcie, mogło nam się trafić. Tu już 2 dolarki. I im więcej, kochani, otwieracie, tym te jakby nagrody są droższe. Zobaczcie, tu już 4 na przykład dolarki za darmo. Tutaj macie skrzynkę gold, ona powinna dać jeszcze więcej i daje 6 dolarków na przykład. No i kochani, myślę, że tak jakbyście otworzyli wszystkie, no to z 20 dolarków wam wpada lekką ręką. Zobaczcie, 8 dolarków. No 22 dolarki wpada lekką ręką, tak jak już mówiłem. Okej, kochani, stwórzmy sobie jakąś bitewkę na dwóch, taką spokojną, bo już saldo mamy dużo mniejsze, co mieliśmy kiedyś. Te skrzynki, myślę, że te skrzynki, przepraszam was tutaj za zacięcie, te skrzynki akacze mogą być moim zdaniem bardzo opłacalne, bo teraz kałachy poszły strasznie do góry, nie? Strasznie do góry. I na przykład takie skiny, co kiedyś nie dawały, teraz mogą faktycznie nam dawać troszeczkę więcej. I zobaczcie, zaczynamy. 6 dolarków, także spoczko, naprawdę dobry start. On niech jedzie cały czas tak jak jechał. My 20 dolarków teraz, bardzo dobrze. Ale chcemy jakiś tutaj element zaskoczenia, jakiegoś mocnego kałacha, no niestety go nie uraczymy. Teraz on dostaje 6 dolarów, ale dalej mamy strasznie dużą przewagę, kochani, także na spokojnie. Ta petka jest ok. Dużo, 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 dużo droższa w sumie. Myślałem, że jest dużo droższa. W sensie myślałem, że jest tańsza, a okazała się dużo droższa. Ok, on teraz dostaje Glocka za 11, 7 dolarów straty tylko ma do mnie. Także nie jest za dobrze, ok. Ale cały czas, cały czas konsekwentnie go jakoś tam trzymamy na dystansik. Ok, to jest fajna, fajna, fajna petka. I teraz w ostatniej skrzynce, żeby niczego nie schrzanić. Ok, taka emeczka nam odpowiada, czy nie? No niestety nie, o 3 dolary nas wyprzedził. Kochani, prowadziliśmy cały czas to spotkanie, ale koniec końców przegraliśmy. No niestety szczęście się do nas nie uśmiechnęło, ale kochani, nie przedłużając, tworzymy od razu następną bitewkę.
No musimy się odrobić, tak? Czemu w ogóle oni tutaj pousuwali wiele skrzynek? Zobaczcie, Cosmic Defuse już nie jest aktywny. Teraz jest tylko ten UFO, a Cosmic Defuse naprawdę bardzo lubiliśmy. Ale chyba będzie, kochani, tak myślę, zaczynał się jakiś event halloweenowy. Jeżeli oni jakieś tutaj skrzynki usuwają, to znaczy, że coś tutaj nas czeka. Coś tutaj nas czeka, kochani. Także za niedługo będzie halloweenowy odcinek. Tak przypuszczenia są moje, że będą jakieś skrzynki halloweenowe. No ale musimy zobaczyć. No ja strzelam, że właśnie to jedzie to. Stwórzmy sobie taką bitewkę z 4 Fontmanki. Fontmany to są właśnie też skrzynki, które potrafią oddać. Naprawdę potrafią oddać. One mają różnie. Albo dadzą mało, albo dadzą taki naprawdę fajny dropik. I oby fajny dropik dało nam dokładnie 50 dolarków. Zobaczcie, już pierwsza skrzynka. Prawie dwa razy tyle, co daliśmy na tą skrzynkę. Teraz on dostaje M-kę dobrą, 30 dolarów, ok. Ale ten kałach cały czas nas trzyma w sumie na prowadzeniu. Teraz ta M-eczka może być bardzo droga. No 25, jakby była Factory New, dużo bardziej by była wartościowa. Ok, ten Mac 68 dolarów, ok. No i wygrywamy. 250 dolarków, kochani. Jesteśmy chyba już na plus, tak? 40 dolarków, kochani, jesteśmy na plus. Nie jest to dużo, ale też mieliśmy trochę straty. Ok, kochani. Teraz tak sobie myślę, że przypomnę wam o najważniejszym kodzie na świecie, którym jest 16 dam 11% depozytu i możliwość zaklikania takim super kołem. Kochani, jak chcecie mieć 16 dam, wystarczy wpisać kodzik i zacząć grać, tak? Później kobiety przyjdą same, bo zobaczą, kurwa, ten gościu gra z kodem 16 dam, on musi być Sigmą. No i tak to już jest, tak, kochani, tak to już jest. Stworzymy sobie batelkę taką za 136. Tego Night Dusta też trzeba sprawdzić. Tego Night Dusta też trzeba sprawdzić. DOS. Patrzcie, jak oni wychodzą do góry, te DOSy i w ogóle. Teraz Ksawery jest cały czas na dole, a DOS kiedyś był w ogóle chyba niżej niż Ksawery, ale zaczął tak dużo, dużo wygrywać. Faktycznie my też dużo bitewek przegrywaliśmy. Okej. Ksawery zaczyna tutaj z grubej rury. 10 dolarków. Ale ten Scar może być drogi i dostajemy go obydwaj. Dobrze. No tylko 4 dolarki straty, także nie jest najgorzej. Okej, ten uspik no nie jest chyba w za dobrym stanie, ale i tak jest droższy niż ta emeczka, bardzo dobrze. No mamy dolarka straty i go teraz odrabiamy tą emeczką. Kurczę, jakby był lepszy stan, byłoby dużo, dużo lepiej. Ale okej. I tak jesteśmy nad nim, no i on teraz dropie tą, ale Font Monkey teraz tutaj dropnij z Fontmanka coś dla Damianka, okej. Kurczę, on dostaje nóż, on dostaje nóż.
Teraz my byśmy musieli dostać coś naprawdę dobrego, no i ten headshot chyba nam nie daje tej przewagi. 320 dolarków po jego stronie. No niestety, no niestety. Okej, kochani, chyba trzeba przejść do po prostu bitwy ostatecznej. Gramy all-ina, bo nie chce mi się tutaj z nimi kłócić. Przegraliśmy już dwie bitwy pod rząd. Mamy 400 dolarów do dyspozycji. 5 frontmanów. Bardzo lubię tą skrzynkę. Zagramy sobie dwa redy i jednego greenka. Stać nas na to, stać nas na to. I byśmy mogli dodać jednego frontmanka, no niestety. Okej, lecimy. Prawie 400 dolarów bitwa, kochani, i okradamy bota Ksawerego. No, dwa razy już nas oskubał. Dwa razy nas już oskubał, także oddawaj co zabrałeś. Okej, frontmany wyruszyły. Frontmany wyruszyły. Lewa strona, kochani. Okej, on dostaje uspa za 5 dyszek. Ale spokojnie, my go jeszcze machniemy. Na przykład taką kostką, 101 dolarków, kochani. Lecimy, Frontmanki, Frontmanki to jest moc, Frontmanki to jest to. Okej. Fajna emeczka w lepszym stanie, okej. Prowadzimy dosyć znacznie, 50 dolarów przewagi. To jest dosyć dużo. Teraz, żebyśmy się nie zatrzymywali, 60 dolarów. Budujemy przewagę, 100 dolarów przewagi, kochani, nie możemy tego zgubić. On nic nie może tutaj nam rzucić złego, okej. Dostał M-kę za 30 dolarów. Dobra, dobra, na spokojnie, na spokojnie, trzymamy to jeszcze. Teraz coś dobrego, hole, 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 dobra, redline też jest ok. Trochę nam dołożył. I teraz rzuć, rzuć, rzuć coś takiego potężnego. Fosfor by jakby spadł, to było ok. Dobra, 60 dolarów tylko przewagi. Tu może nas zgubić, ale my dropnijmy coś dobrego. 150 dolarów dropnął i przegraliśmy to, kochani. No niestety, no niestety przegraliśmy. Wygrał 702 dolary. No oskubał nas dzisiaj bot Ksawery. Po prostu nas oskubał. No niestety, kochani, wychodzimy z tego przegrani. Mamy tutaj jakieś skiny. Nie, nawet chyba nie mam skina, żeby uratować odcinek. Są 13 dolarków, to jest nic. Okej, kochani. No ja lecę. Niestety przegrani. Kod 16 dam jeszcze raz wam przypominam, 11% depozytu oraz możliwość zakręcenia kołem. I ja w tym smutnym, smutnym odcinku was po prostu żegnam. Podpaliliśmy się i przegraliśmy. Trzymajcie się, elo.